Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Analog Foto Pasja. Pamiętacie moje czołowe zderzenie z Zenza Bronica S2A? Wreszcie idzie migawka. Och, jak mi ulżyło. No i teraz zobaczcie. Uwaga. <gasps> Rwałem coś. No nie wierzę. Pękło przecież coś w środku jak nic, nie? Dziś będzie zupełnie inaczej, bo dziś mam prawdziwego, rasowego Japończyka Mamiya RB 67 PRO S. Naprawdę, aparat pomimo swoich gabarytów idealnie leży w ręku i jest bardzo, ale to bardzo intuicyjny. Moi drodzy, wszystko to, co nie pasowało mi w Zenza Bronica S2A, jakby można wyrzucić, bo tu pasuje mi wszystko i gwarantuję każdemu z Was, że każdemu z Was ten aparat, no może poza jego gabarytami, bo nawet nie ciężarem, on naprawdę, to nie jest naprawdę bardzo ciężki aparat, bo na przykład Zenza Bronica 2 S2A jest cięższym aparatem od tej Mamii, ale ta Mamijka trzyma się naprawdę, naprawdę fajnie. Jest większa, gabarytowo jest większa. No i tutaj rozwiązania są bardzo intuicyjne. Po odcinku z Zenzą Broniką S2A było sporo komentarzy, że najpierw powinienem przeczytać instrukcję, zanim za to się wezmę i tak dalej, i tak dalej, że po co dzwonić gdzieś tam, bo ja dzwoniłem do Jarka, który miał już tą Zenzę Bronikę S2A i no, podpowiadał mi rozwiązania. Naprawdę nie rozumiem, czemu ta firma zdecydowała się na to, a dowodem tego, że miałem rację i to, co mi przeszkadzało, było poprawione w kolejnym modelu. W kolejnym modelu już wszystkie te rzeczy, które mi przeszkadzały, były dosłownie poprawione, więc musiało być to zgłaszane przez użytkowników aparatów, więc ta Bronika była poprawiona. Jeśli chodzi o Mamiję RB, drodzy moi mili, tu nie ma co poprawiać, bo jest to genialny aparat w obsłudze. I tak powinno być. Jeśli masz już kilka aparatów lub przerobiłeś już kilka aparatów, a w moim przypadku, no nieskromnie powiem, kilkaset aparatów, to kupując kolejny aparat nie powinno być żadnego problemu z jego obsługą. I tak jest dokładnie z Mamiyą. Wszystko jest tutaj na swoim miejscu i wszystko jest bardzo intuicyjne, jeśli chodzi o obsługę tego aparatu. Więc moi drodzy, tak, ja sobie skołowałem trzymadełko, grip. No ale ja na to mówię trzymadełko, bo mi jest tak jakoś milej niż grip.
Więc żeby było śmiesznie, jest od Zęzy Broniki, bo nie mogłem znaleźć nigdzie od Mamii. Gdzieś go mam, ale gdzie, nie wiem. Więc mam od, na szczęście pasuje, więc nie ma problemu. I z trzymadełkiem to jest miód malina, to jest po prostu niebo. Obsługa tego aparatu. Bez jest troszeczkę gorzej, ale też nie ma tragedii, bo trzymając go w taki sposób mamy wszystko, co potrzebujemy pod ręką. Wszystko. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Drodzy moi mili, Mamiya RB 67 to jest oczywiście, to się nazywało Rotation Back, bo możemy sobie przekręcić pion i poziom w formacie 6 na 7 cm. I to jest naprawdę bardzo fajne rozwiązanie z tą kasetą kręconą. Genialne po prostu. Muszę Wam powiedzieć, że obsługa tego aparatu jest tak bardzo prosta, że jeżeli raz w życiu mieliście tego typu aparat, to nie macie już żadnego problemu z obsługą takiej Mamii. Więc tak, mamy naciąg migawki. Cak. Wszystko jest z pozycji niemalże ręki i palca. Mamy tutaj osobno naciąg migawki i osobno naciąg filmu. Dzięki temu nie nakładają nam się też klatki. Musimy pamiętać o tym, że trzeba naciągnąć film. Żeby wyzwolić migawkę, musimy wyjąć szyberek. Aha, szyberek mam teraz u dołu. Musimy wyjąć szyberek, bo bez tego nie wyzwolimy migawki. No i mamy wszystko pod ręką. Dla tych, co nie wiedzą, jest to aparat mieszkowy. Dokładnie tu jest mieszek. O, teraz go ładnie widać. I możemy nim ostrzyć naprawdę, naprawdę blisko. Dlatego dziś zrobimy sobie projekt z bliska, że tak powiem. Niemalże makro może nawet. Nie, no nie makro, ale z bliska. Zaraz będziemy robić tym zdjęcia. Więc i wyzwolenie, ten dźwięk, coś pięknego. Aparat w obsłudze, tak jak mówię, jest dziecinnie prosty. Zakładanie filmu, tak jak w zasadzie w innych tego typu aparatach, ale zaraz Wam pokażę, jak założyć do tego film. I dziś użyjemy chyba Ilforda setki.
Więc do dzieła. Lecimy z tym projektem. Moi drodzy, moi mili, dziś sobie wymyśliłem taki projekt, żeby zrobić zdjęcia po prostu z bardzo bliska tej maszyny do pisania, czyli klawiatury, może tutaj, no ogólnie tej wspaniałej techniki, że tak powiem. I sobie gdzieś to powieszę na ścianie. Do tego oczywiście użyjemy starej maszyny do pisania, użyjemy takiej lampy LEDowej do podświetlenia mamiya RB 6x7 i taki oto Ilford z terminem do 2021 roku. Będzie działał. Ilford Delta 100, maszyna do pisania mamiya, światłomierz. Działamy. No dobrze, no to działamy. Ilfordzik wyjmujemy. Zaraz to otworzymy, ale najpierw kaseta. W Zenza Bronika S2A będę się odnosił do tej zęzy, bo ona zjadła mi ogrom mojej cierpliwości. Tutaj nie ma żadnego problemu. Jest lock, jest lock. Musimy tylko to odsunąć i kaseta wychodzi sama. No jest to tak proste i bardzo logiczne rozwiązanie, że naprawdę jestem mega zdziwiony, dlaczego tak nie było w Zenzie. Kolejna rzecz, odsuwamy, cak, tara, już mamy dostęp do kasety. No, naprawdę prościzna, że tak powiem. Wychodzi cała kaseta. Wychodzi cała kaseta z opakowania. No i teraz musimy tylko... Tu mamy rolkę nadawczą. Tak? Dlaczego? Rolkę, dobrze. Rolkę odbiorczą, przepraszam bardzo. To jest rolka odbiorcza, bo tu nawijamy, to ładnie to widać, nawijamy nasz film. To jest rolka podawcza. Już dostałem kiedyś o to ochrzan, że nadawcze to może być radio, a ta rolka jest podawcza. Bardzo łatwo to się też odpina. Też to jest genialne po prostu, że nie trzeba tam nie wiadomo jak strasznie się z tym męczyć. I tak samo się wpina też w tą rolkę, bo w przeróżnych aparatach jest to przeróżnie. Oczywiście teraz jak nagrywam, o tak, już jest, mamy naszą rolkę, która będzie naciągała nam film i teraz musimy założyć tylko film jeszcze. Dobra, otwieramy Ilforda. Otwieramy Ilforda. Czekajcie chwilę. Otwieramy Ilforda. Cak. Nówka sztuka nieśmigana. Dobra, mamy. I teraz co? Teraz trzeba go założyć w taki sposób. Tak. I film musi przejść tutaj. Tutaj musi przejść film. To jest naprawdę bardzo proste. W zasadzie samo założenie filmów, czy to tu, czy w zęzie jest dokładnie, dokładnie takie samo. Tak. I gdzie są znaczniki? Tu gdzieś powinny być znaczniki. Tu jest znacznik, widzicie? Tu jest znacznik. A nie widzicie, tu jest znacznik. I tutaj ten film musi się nam zatrzymać. Dobra, powiedzmy, że jest. Strzałeczki są na znaczniku. I teraz możemy to włożyć z powrotem do kasety. Czyli wkładamy to z powrotem do kasety. Tu w zasadzie nie da się nic źle zrobić i niczego pomylić, co jest genialne w swojej prostocie. To mogę w zasadzie już sobie też urwać, bo ja to będę niedługo wywoływał ten film, więc on długo u mnie nie będzie leżał. Zamykamy kasetę. Nie zapomnijcie, zamykamy kasetę tutaj i zakładamy ją z powrotem do aparatu. I zakładamy ją, cak, z powrotem do aparatu. Zamykamy, zamykamy i po sprawie. To jest naprawdę genialne rozwiązanie. Mamy tutaj też multi-ekspozycję, o której wcześniej nie wspomniałem, czyli możemy na jednej klatce zrobić kilka zdjęć. To też jest fajne. No i teraz po prostu przewijamy kasetę, aż tutaj za chwilę pojawi nam się cak, jedyneczka w okienku. I już jest koniec. Wystarczy naciągnąć migawkę i strzelamy zdjęcie. Moi drodzy, światło zmierzone. Ja światło mierzę aplikacją Lightmeter. Możecie sobie... Ona naprawdę bardzo dobrze mierzy światło. Tak wygląda Lightmeter. Możecie sobie spokojnie to ściągać i tego używać. I wychodzi tak, że tak jak teraz mamy, gdzie światło jest trochę oddalone, to wychodzi mi jakaś tam 1/8. Ale jeżeli dam tą lampę LEDową, dosłownie położę ją Na tym, Boże, na tej maszynie. Musimy to skręcić bardziej. Jak położę na tej maszynie, tak jak teraz, to już nawet na 1/60 mogę robić zdjęcie. I wtedy, bo nie chce mi się ze statywu tego robić, tylko chciałbym to zrobić z tak zwanej rąsi. I wtedy spokojnie mógłbym, chociaż może muszę użyć statywu. <clears throat> To będzie fajne zdjęcie, naprawdę. Pokażę Wam ten kadr zaraz. Mam nadzieję, że będziecie go widzieć. Czekajcie. Pokażę Wam tutaj ten kadr. Mam nadzieję, że to widać. Czekajcie, może to jeszcze tak to zrobię, żebym ja też widział, co tu widzicie. O, to będzie fajny kadr, naprawdę. Tak jak teraz, pi razy oko. Tylko no wiadomo, trzeba wyostrzyć wszystko i tak dalej. Także dobra, stawiam to tak, żebyście mogli coś widzieć. Ja sobie zasiądę ciut wyżej i będziemy mogli teraz... Wyciągniemy lupkę. Pokażę Wam jeszcze lupkę, bo w Bronice też to było dla mnie, trzeba było ścisnąć i dopiero ta lupka wychodziła i ta lupka była taka mała, jak pamiętacie, a tutaj jest jeden guziczek i wychodzi ogromniasta lupa, którą mogę zamknąć, nie brudzić sobie tej lupki, nie? Także i ona pokrywa cały kadr. To jest genialne po prostu. Więc co? Jeszcze raz. Ustawiamy sobie, ja ustawię sobie już tą ostrość. Ustawimy sobie tutaj w zasadzie 1/30. 1/30, 5/60. Drodzy moi mili, kolanko jest moją podporą. No i co? Uda się na 1/30 zrobić? Pewnie, że się uda. Uwaga. Ach, uwaga. Oczywiście. Zapomniałem wyjąć szyberka. Aha, bo jeszcze wam nie powiedziałem. Chcę to zrobić nie w poziomie, tylko w pionie właśnie, żeby było pionowe zdjęcie. Więc żeby móc zrobić zdjęcie, oczywiście trzeba wyjąć szyberek. Jeszcze raz podpórka z kolanka. Tak. Mamy 1/30. Ustawiamy ostrość. Uwaga.
Poszło. W następnym odcinku zobaczycie efekt, czyli wywołamy razem te zdjęcia i prawdopodobnie odbijemy je w ciemni na papierze. Ja już sobie nie będę Wam tutaj zawracał głowy, ja już sobie następne kadry zrobię i tak jak mówię, w następnym odcinku wywołamy te zdjęcia i postaramy się je przerzucić, przynajmniej wybrać 2, 3 i zrobić taki tryptyk i przerzucić na papier w mojej na razie jeszcze improwizowanej ciemni, ale już będzie coś się działo. I co? Jeszcze ciekawostka, bo po tym wszystkim będzie jeszcze Mamiya 645 i też z nią zrobimy jakiś fajny teścik. Zobaczcie jeszcze tylko tą różnicę w wielkości tych mamijek. No jest przeogromna. No ta lepiej leży w ręku w zasadzie, bo jest mniejsza, ale naprawdę RB jest genialnym aparatem. Jest po prostu genialnym aparatem. Więc zapraszam Was na kolejne odcinki Analog Foto Pasja, bo będzie się działo.